Dzień dobry Państwu, Pani Olgo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy w naszym studiu Gdynia Filmowa. Olga Bołądź, no kobieta o wielu, ta, wielu talentów. Przede wszystkim, znaczy nie wiem czy przede wszystkim, ale właściwie po pierwsze, aktorka. W tym roku na czterdziestym dziewiątym Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych, między innymi w filmie Adriana Panka, Simona Kossak. W jaką rolę się pani wciela, proszę nam powiedzieć?
W, u Adriana Panka w filmie Simona gram Hannę Gucwińską.
Mhm. Postać chyba, którą każdy kojarzy z telewizji. No właśnie, aktorka. Olga Bołądź jako aktorka. Czym się pani kieruje, wybierając rolę? Intuicją trochę, dobrym scenariuszem, domyślam się, ale czym?
No, to jest zawód, więc podchodzę do tego jak do kolejnych zadań. Wiadomo, że musi być fajny tekst, albo musi być osoba, która robi ten film, która wymyśla ten film, która jest inspiracją i z którą chcę pracować. Czasem temat, czasem rola.
Mhm.
Hannę Gucwińską, no jak poproszono mnie o właśnie o zagranie tej postaci, to sobie pomyślałam, Boże, super, spróbuję, zmierzę się z tym. Rzadko, rzadko też miałam okazję wcielać się w postaci, żeby trochę ją odegrać, żeby spróbować stać się kimś podobnym. Więc to było fajne też w przygotowaniu,
No i po drugie, <clears throat> Olga Bołądź jako reżyserka, bo przypomnijmy, Alicję i Żabkę, krótki metraż, dwa tysiące dwudziesty rok, wyjechał z Gdyni z nagrodą, nawet dwoma, tak, bo to było i, i za najlepszy film, i też od Ireny, od marki Irena Eris. Bardzo odważny temat i bardzo ważny. Ale czemu krótki metraż?
bo to jest pierwszy film. <laughs>
Mhm. Nie ostatni, mam nadzieję.
No, znaczy gdzieś bardzo mnie pociąga wizja opowiadania swoich historii. W, to, to takie są autorskie wypowiedzi, które musi się zdarzyć do tego czas i miejsce, więc rzeczywiście myślę o, nad taką kolejną wypowiedzią. Natomiast ja w pierwszym, zawsze, no zawsze będę aktorką, która e, opowiada postaciami.
Mhm. Mhm.
Mm, ale Alicja i Żabka, no to była taka potrzeba serca, zrobić film po prostu o tym, że to kobieta decyduje, kobieta bierze odpowiedzialność za swoje życie też względem posiadania czy nieposiadania dziecka.
Mhm. Mhm.
Że nie, nie będę tutaj rozstrzygać, bo nie jest moją rolą, e, co jest właściwe i nie powinno to być naszą rolą, ocena, tylko danie szansy, żeby każdy to życie przeżył tak, jak potrafi najlepiej i podejmował własne decyzje.
Mhm. Mhm. A czy po <clears throat> tak spektakularnym e, no, debiucie reżyserskim pomyślała sobie pani przez chwilę, a nie, może jednak, może jednak kocham bardziej tę reżyserię niż aktorstwo?
No nie, aktorstwo to...
Mhm.
Aktorstwo jest... Ja, ja jestem aktorką od... Poszłam do liceum i poszłam od razu do kółka teatralnego, więc aktorstwo jest częścią mnie, mojej wypowiedzi.
Mhm.
Natomiast ym, ta próba opowiedzenia własnej historii wynikała z potrzeby, z czegoś takiego, że ja mam marzenie robienie, robienia takich filmów, które są trochę oderwane od rzeczywistości albo opowiadają o kawałku rzeczywistości, który jest, że we wszystkim chcę widzieć jakąś taką, taką szaleńczą potrzebę ym, życia na, na własny rachunek na do, i, i znajdowania jakiegoś dobra.
Mhm. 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 I decyd- mhm. I decydowania też właśnie o to, o czym o sobie.
Tak, i o mierzeniu się z najtrudniejszymi rzeczami, ale jednak wybierania życia po swojemu.
Mhm. Mhm.
Więc ym, znajduję takie kawałki, o których chcę opowiadać.
Mhm.
Ale to nie jest mój sposób na życie. Ja jestem aktorką i nią jestem, no.
Mhm. Mhm.
Ale ja mam A D H D, lubię robić różne rzeczy, więc to jest taka, taka rzecz, którą, do której mnie mocno ciągnęło, żeby opowiedzieć tą Alicję i Żabkę.
<laughs>
I ciągnie mnie mocno jeszcze do jednej historii, więc może będzie jakiś ciąg dalszy, ale to jest zawsze z takim, na takim chillu i na czymś takim, że moje życie to jest aktorstwo, to jest moja rodzina, to są moje dzieci, a, a, a to, to jest taki, to jest taka frajda i to jest taka rzecz, która to jest takie spełnianie moich marzeń.
Mhm. Mhm. No i kolejna rola, Olga Bołądź jako jurorka, bo przypomnijmy, że w zeszłym, na, w zeszłym roku na festiwalu była pani w jury konkursu właśnie filmów krótkometrażowych. Czy to też jakaś nowa rola, właśnie ocenianie jakby innych, jakie to emocje przynosi?
No, ocenianie innych to jest przede wszystkim wielka odpowiedzialność, bo mm, wiem, jak taka nagroda uskrzydla i ile daje poczucia satysfakcji.
Mhm.
Krótki metraż robi się własnym sumptem często, opierając się na, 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 na nie wiem, samozaparciu, więc ja zawsze podziwiam każdego, kto chce zrobić film i który dopina ten projekt do końca, więc przede wszystkim to zawsze jest wielki podziw dla twórców i szacunek, że, że chcieli się z tym zmierzyć.
Mhm. Mhm.
No i moim zdaniem w krótkich metrażach widać od razu perły.
Mhm.
Jak ktoś potrafi w krótkiej formie streścić temat i, i stworzyć film.
Mhm. No właśnie.
Lubi pani przyjeżdżać do Gdyni?
Bardzo lubię ten festiwal. Jest, jest bliski mojemu sercu.
Mhm.
Pierwszy film, z którym tutaj przyjechałam, to były Skrzydlate Świnie.
Świetny. Mhm.
I tak się zaczęła moja przygoda zawodowa i też z festiwalem. I to były, pamiętam, że rok wcześniej to były Piksele, więc nie wiem, czy, nie wiem, czy byłam z Pikselami, czy Piksele i y, Skrzydlate Świnie były w jednym roku.
Mhm.
Więc nie jestem w stanie tego powiedzieć. Więc y, to jest y, tak, to jest takie początki tuż po szkole i jakoś y, no, no, czuję się tutaj dobrze na tym festiwalu.
A gdybym zapytała panią, e, jaki kolor ma dla pani to miasto, co by pani powiedziała?
Niebieskie.
Niebieskie. A zapach?
Oj, zapach to jest takiego długiego powrotu do domu, bo y, zapach mi się kojarzy z kuszeniem. A tutaj jak się przyjeżdża nawet na moment, y, na dwa, trzy dni, to po prostu strasznie trudno jest wrócić do pokoju hotelowego, bo właśnie tutaj widzę znajomego, jest cześć, cześć i wraca się do, do tego pokoju późno, wychodzi się wcześnie. I tak spotyka się dużo z ludzi, których na przykład spotyka się tylko co roku, bo nie ma się <laughs> czasu.
No właśnie, normalnie nawet mieszkając w jednym mieście. E, I moje ulubione pytanie, które zadaję e, z przyjemnością. Czy myśli pani, że Gdynia jest kobietą?
Tak.
Mhm.
Gdynia jest przepiękną kobietą, która nie musi się pchać.
Mhm. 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 Mhm.
Ona ma swoje miejsce, jest wspaniale też wkomponowana dla mnie.
Mhm. Mhm.
Ja bardzo lubię Trójmiasto i bardzo lubię przyjeżdżać nad morze, to właśnie tutaj.
Mhm.
Um, Uwielbiam Gdynię za nowe smaki, nowe knajpy.
Mhm. Mhm.
Jest wiele świetnych restauracji, kawiarnie.
Mhm.
Kocham. Dzisiaj zaczęłam od Flow, potem pójdę do Pokusy. Jestem fanką kawy, więc kawiarnie speciality macie świetne, macie świetne wypieki, macie wspaniałą architekturę, macie dostęp do morza, co już większość Polski wam zazdrości.
Mhm. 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 <laughs> Wkurza wszystkich.
Wszystkich wkurza, macie piękne plaże, macie wiatr, który przynosi zmiany.
Mhm.
Macie teraz, macie słońce.
Mhm, mhm.
Ja, ja w ogóle kocham to miejsce, bo też uwielbiam grać na gdyńskiej scenie.
Mhm. Mhm.
Czasem tutaj przyjeżdżam i gram z teatrem. Więc jest mi tutaj po prostu blisko.
Aha, tak, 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 tak. A, rzeczywiście, no to na pewno już też te ulubione miejsca, no tak, no to wszystko jasne. Zapomniałam jeszcze o tym aspekcie, o tych e, spektaklach gościnnych.
No i festiwal y, Opener, na którym też bywam i y, wtedy jazda autobusem, na przykład zabytkowym Ikarusem na Openera y, i przejście i właśnie y, zabawa na festiwalu też jest to po prostu, no bardzo lubię Gdynię i bardzo lubię tu przyjeżdżać z okazji też i festiwali, i, i też grania, ale też relaksu, mm, jazdy na rowerze, przemierzania właśnie ścieżką rowerową wzdłuż, wzdłuż plaży, więc no macie super miasto do życia.
Aha. Mhm. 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 A, to, mhm. Mm. Jezu, tak pięknie pani to opowiedziała, że, <laughs> że jestem zachwycona i normalnie bym się przeprowadziła do Gdyni, gdybym tu się nie urodziła. <laughs> Dziękuję bardzo za rozmowę i do zobaczenia w Gdyni po prostu.
Do zobaczenia, tak, do zobaczenia.
Dziękuję.